Siemano moi widzowie, w komentarzach, na grupie, na fejsie jest bardzo duże poruszenie w związku z naszymi koszulkami, także mamy wam do zaoferowania oto taką koszulkę, motowidła za szybko. I teraz jak idzie zima, bardzo ciepłe, bardzo dobrej jakości bluzy z napisem Majster, Case Puma Team Lubelskie oraz z tyłu C P T L, Rolniczy YouTube. Dlatego jeśli chcecie kupić takie koszuleczki, bluzy, Piotr w następnej części filmu wytłumaczy, co musicie zrobić, aby je kupić.
Siemanko. W związku z dużym zainteresowaniem na temat zakupu koszulek, majster prosił mnie, żebym zorientował się, czy dałoby się ogarnąć je po prostu taniej. Ja tą koszulkę zamówiłem dla majstra za sześćdziesiąt cztery złote. Ten projekt kosztował sześćdziesiąt cztery złote. Jest to koszulka w stu procentach bawełniana, a nadruk jest naprawdę bardzo przyjemny i wysokiej jakości. Bluza kosztowała sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Jest w osiemdziesięciu pięciu procentach bawełniana, jest piętnaście procent to jest poliester. Pisząc do firmy, czy udałoby się zejść z ceny, jeśli zrobiliśmy większe zamówienie, uzyskałem odpowiedź, że za koszulkę moglibyśmy uzyskać cenę pięćdziesiąt złotych, a za bluzę sto pięćdziesiąt złotych. Nie przedłużając, po pierwsze, majster nie zakłada sklepu internetowego. Nie będzie możliwości wejścia sobie kiedy chcecie i kupić tej koszulki. Po drugie, nie będzie to sprzedaż koszulek, tylko to będzie zamówienie grupowe. My ten zestaw mieliśmy z wysyłką z zagranicy za prawie trzysta złotych, wy możecie mieć go za dwieście, więc myślę, że bardzo fajna okazja do zakupu takiego produktu. Jak to będzie wyglądało? Będzie można kupić koszulkę motowidła za szybko czarną, motowidła za szybko grafik, yy, motowidło za szybko granatową oraz motowidło za szybko niebieską. Bluza będzie w dwóch kolorach, czarny oraz granatowy. Wszystkie produkty, które będzie można zamówić, będą podane na końcu filmu oraz rozmiarówka. Pytanie teraz, jak zamówić te produkty, jak zrobić zamówienie grupowe. Zamówienie grupowe zrobimy na mailu. Każda osoba, która jest zainteresowana zakupem produktu, wyśle maila na poniższy adres sklep c p t l małpa gmail kropka com. Tam wyślę swoje dane: imię, nazwisko, numer telefonu, adres zamieszkania, na który mamy wysłać paczkę oraz co chcę zamówić. Zamówienia można składać do końca tego tygodnia, czyli do niedzieli dwudziestego drugiego listopada. W niedzielę wieczorem składamy zamówienie. Paczka u nas jest mniej więcej w piątek i na Mikołajki paczka prawdopodobnie będzie u Was. Musimy, będziemy musieli to przepakować i tak dalej. Bluza sto pięćdziesiąt złotych, koszulka pięćdziesiąt złotych. Plus koszt wysyłki oczywiście. Jeśli ktoś zamówi bluzę i koszulkę, wysyłkę ma gratis. Także zachęcam Was do zapoznania się z asortymentem na końcu tego filmu i skorzystania z oferty. Zapraszam, siema.
It starts with.
All I know.